Tradycyjnie, abyście dołączyły. Dzisiaj będziemy trochę sprawdzać, czy w waszym domu rodzinnym panowały zasady, które były oparte na wstydzie. Będziesz patrzyła na siebie, czy ciebie może dotyczyć uwewnętrzniony wstyd, wstyd przyjęty jako twoja tożsamość, jako twoja cecha charakteru, jako ty, która myślisz, że jesteś tym swoim właściwym ja, tym swoim największym potencjałem. Nie widzę Was jeszcze, ale myślę, że jestem. Zajrzę tradycyjnie na telefon, <clears throat> bo prawdopodobnie mam opóźnienie. Okej, Magda, niezawodnie Magda. Super, dziękuję Ci, Magda. Rozumiem, że jak piszesz witamy, to mnie widzisz i słyszysz. Poczekam jeszcze moment, ale myślę, że już się pojawiacie. Terenia, witaj, super, cudownie. Dobry wieczór, Kasiu. Gratulacje publiczne, Kasiu. Gosia, <laughs> Boże, nie zobaczyłam, kto to. Witaj, Gosiu. <laughs> Właśnie z Gosią skończyłam chwilę temu rozmawiać. Okej, idziemy do zasad rodzin, które były oparte na wstydzie. Jeżeli my rozpoznamy w sobie te zasady, to warto chcieć popatrzeć na wstyd uwewnętrzniony, czyli na taki wstyd, który jest przyjęty za nasz naturalny stan. O właśnie, to jest dobre hasło. Wstyd przyjęty za nasz naturalny stan. Temat bardzo ważny. Przed chwilą powiedziałam do Gosi, teraz taka prywata Gosia i będę pucować nasze prywatne rozmowy. Powiedziałam, chyba dlatego sobie na to pozwalam, bo pouwalniałam cały mój wyparty wstyd. Ja aż sobie głęboko oddycham, jak to powiedziałam, ponieważ kiedy my wyjdziemy z tego nieuświadomionego wstydu, kiedy my uwolnimy tą potrzebę bycia jakąś właściwą, jakąś niewłaściwą, kiedy odpieprzymy się, mówiąc dosadnie od siebie, to naprawdę robi nam się w życiu dobrze.
I nie dlatego, że nam manna spada z nieba, i nie dlatego, że wszystko jest po naszej myśli, a dzisiejszy dzień, i Gosia o tym wie, wcale nie był po mojej myśli, ale mamy totalny dystans do siebie i czujemy taką wielką wolność i pozwalamy sobie na to, żeby patrzeć na siebie jak na człowieka, który doświadcza. I nawet teraz, jak to mówię do Was, to myślę sobie, kurczę, to jest chyba taki moment w moim życiu, bo dzisiaj mam trudny dzień, że kiedy miałam trudny dzień jeszcze pół roku temu, to ten trudny dzień ściągał mnie w dół. A dzisiaj mam trudny dzień, przychodzę do Was, w ogóle nie czuję tego, że coś ze mną nie tak. Wręcz, nawet też to powiedziałam dzisiaj do mojego męża, że często miałam tak dużo energii wtedy, kiedy wszystko mi szło w życiu. Wtedy, kiedy czułam, że życie jest po mojej stronie. A dzisiaj mogłabym powiedzieć, że nie czuję tego, że życie jest po mojej stronie i nie czuję tego, że wszystko mi idzie, a mam bardzo dużo siły i energii do działania i takiego chce mi się działać. Ten live dzisiaj nie był zaplanowany, ale pomyślałam sobie, kurczę, chcę jeszcze przyjść dzisiaj do Was i po tym spotkaniu jeszcze wskoczę na live do grupy Zmień kod swojego życia. I to jest naprawdę fantastyczne, że w momencie, w ogóle to nie było zaplanowane na ten live, a ja gadam i gadam, że w momencie, kiedy uwolnisz się od toksycznego wstydu i najczęściej od tego wstydu, o którym w ogóle nie wiesz, że go masz, to ty nie czujesz przytłoczenia, ty nie czujesz zmęczenia, ty nie czujesz smutku, który cię ciągnie w dół, bo niezależnie od tego, co się wydarza, ty nie identyfikujesz tego przez siebie. Czyli okej, okoliczności dzisiejszego dnia mi się nie podobają. Jednak ja nie czuję ciężaru tego w mojej osobie. Ja nie czuję, że to jest moja wina. I oczywiście biorę odpowiedzialność za to, co się wydarza dzisiaj, jednak to nie ściąga mnie w dół. Ja nie czuję, że się wydarzyła tragedia, że się wydarzyło coś trudnego. Po prostu doświadczenie. Wiem, co mam zrobić, wiem, co będę robiła, wiem, jak będę działała i to nie wpływa na inne przestrzenie mojego życia. I słuchajcie, to jest dla mnie odkrywcze. To jest wspaniałe, że my, uwalniając toksyczny wstyd, możemy patrzeć na siebie, nie oceniając siebie, nie zarzucając sobie, a przez to nasza energia cały czas jest w nas. Nasza energia cały czas nas wspiera. Ta energia nasza nie jest wtedy angażowana w szukanie winy, w szukanie powodu, w dopieprzanie sobie, w obwinianie siebie czy innych, bo to jest wszystko jedno, czy obwiniasz siebie, czy innych.
Tylko jest taka sfokusowana na tym, okej, widzę to, wiem, co trzeba zrobić i działam. Ale już przechodzimy do tematu. Rozgadałam się, bo o wstydzie chyba teraz mogłabym mówić non-stop, ponieważ wiem, jak to jest ważny temat. Ufam, że jesteście wszystkie już zapisane na jutrzejszy webinar bezpłatny, który będzie o 20:00 i tam będę rozbierała wstyd na części najdrobniejsze. Będę bardzo mocno pokazywała Wam, dlaczego tak ważne jest popatrzenie na niego. Pokażę Wam, w jakich zakamarkach ten wstyd mieszka i siedzi w nas. Więc jeżeli będziecie mogły i chcecie poudostępniać to nagranie, bo w nim właśnie zapraszam na webinar, albo jakiekolwiek nagrania ze wstydem, albo poudostępniać ten link, to bardzo Was o to proszę. Gwarantuję Wam, że wszystkie osoby, które przyjdą na ten webinar, będą zadowolone z tego, że rozpoznały kolejne części i przestrzenie w sobie. Czyli idziemy do tego, żebyś mogła zobaczyć, czy w Twojej rodzinie panowały takie zasady, które były oparte na wstydzie. Tych zasad będzie 5, chyba 6. Zobaczymy, jak będzie płynęło. Pierwszą i najważniejszą zasadą rodzin, które są oparte na wstydzie, jest kontrola. Czyli to, że ty jako dziecko musiałaś zawsze kontrolować wszystko, swoje uczucia, zachowania, musiałaś kontrolować to, czy rodzice się właściwie zachowują, czy ty się właściwie zachowujesz. Musiałaś kontrolować, jeżeli jesteś z domu DDA albo z domu DDD, ale najpierw DDA. Kontrolowałaś to, czy tato dzisiaj jest trzeźwy, czy jest po kieliszku albo po kilku. Kontrolowałaś, jak się zachowa mama. Wyczuwałaś wręcz, czy to, co się dzieje w twoim domu, czyli na przykład to, jak mama przychodzi z pracy, patrzyłaś na jej twarz i wiedziałaś, czy ten dzisiejszy dzień będzie dobrym dniem, czy patrząc na nią już wiedziałaś, że mama jest w złym humorze i nie będzie dzień dobry. I to kontrolowanie z dzieciństwa przenosi nam się na dorosłe życie. Jednak jest to zasada, która jest oparta na wstydzie. Ogólna kontrola. Z jednej strony tam jest ogromnie dużo lęku, ale tam też jest wstyd. To jest obrona przed wstydem. To jest strategia obronna przed wstydem. Muszę coś zrobić, żeby nie odczuwać wstydu. I my bardzo często Nie umiemy tego połączyć, tych kropek. Nie mamy tej świadomości, że kontrola chroni nas przed wstydem. I mówimy, okej, są takie momenty, kiedy mogę to zrozumieć, czyli kontroluję siebie cały czas, żeby czegoś złego nie powiedzieć, albo zastanawiam się, czy dobrze układam słowa, albo zastanawiam się, czy dobrze wyglądam, żeby się nie wstydzić. Ale musisz wiedzieć, że kontrola twoich rodziców to była też strategia obronna przed wstydem. Gdzie jest link? Jeżeli któraś z was ma link i może teraz wrzucić, bo nie wiem, czy jest Natalia, to bardzo proszę. A jeżeli nie, to po zakończeniu naszego spotkania ja wrzucę. Nie zapytałam Natalii, czy będzie na live, nawet nie wiem, czy wie, że jest live. Kolejna zasada to jest coś, co wy też znacie. Perfekcjonizm. I teraz tak, czy ty jesteś dorosłą kobietą, która była dzieckiem, która czuła, że musi wszystko robić prawidłowo, najlepiej? I teraz są dzieci, od których wymagano, żeby były perfekcyjne. Rodzice od nich wymagali, żeby one robiły coś perfekcyjnie, bo mama miała nieuświadomiony wstyd, chciała, żeby dziecko było jej wizytówką i wymagała od dziecka. I wymagała czasami wprost, a czasami wymagała w białych rękawiczkach. Na zasadzie, tak jak ja to robiłam. Dostałaś piątkę, okej, a co dostała Kasia? A co dostała, ja pytałam, co dostała Rowan. Jaką ocenę ma inne dziecko? Czyli nie było wprost wymagane to, że ty miałaś być perfekcyjna, ale byłaś porównywana. I to też rodzi ogromny perfekcjonizm, bo ty wówczas chcesz zrobić wszystko, żeby spełnić oczekiwania rodziców. I to jest jeden rodzaj, gdzie od ciebie wymagano, jawnie albo niejawnie. Ale perfekcjonizm rodzi się też wtedy, kiedy nikt od ciebie nie wymagał, jednak ty sama, porzucona emocjonalnie przez mamę, przez tatę, przez jednego i drugiego, albo jednego lub drugiego, odkryłaś, że jesteś chwalona, że zwraca się na ciebie uwagę tylko wtedy, kiedy ty jesteś perfekcyjna. Albo nawet byłaś chwalona w ten sposób, wow, jak ty szybko to zrobiłaś, jak ty cudownie to zrobiłaś w tak krótkim czasie. Albo jaka ty jesteś zdolna, bo się nie uczysz, a dostałaś piątkę. I wtedy w główce dziecka powstaje myśl, to znaczy, że gdybym się uczyła i dostała tą piątkę, to bym nie była zdolna. Albo to znaczy, że gdybym tego nie zrobiła, to byś mnie nie kochała, mamo, albo to byś mnie nie kochał, tato. I popatrzcie na siebie Perfekcjonizm ma różne oblicza. I ja bardzo długo wychodziłam z perfekcjonizmu i ciągle się przyznaję do niego. I są takie przestrzenie, dziedziny w moim życiu, że się cieszę, że jestem perfekcjonistką. To mi bardzo pomaga w tradingu, w pracy na rynkach finansowych, kocham to, ale to mi kiedyś bardzo przeszkadzało w tej pracy z Wami. Kiedy przygotowywałam materiały dla Was, to one musiały być dopieszczone do perfekcji. To nieważne, że była 4:00 nad ranem, musiały być zrobione idealnie. Więc kolejna zasada to perfekcjonizm, czyli kontrola, perfekcjonizm. Ale też taka kolejna zasada, która jest nieoczywista, czyli obwinianie. I teraz obwinianie jest to kolejna strategia, która jest obroną przed wstydem. Bo jeżeli kontrola nie wystarczy, jeżeli nie skontrolowałaś sytuacji, jeżeli nie dałaś rady, to idziesz w obwinianie, to szukasz winnego. Czyli gdy zawiedzie kontrola, obwinianie pomaga utrzymać się w tym twoim systemie rodzinnym. I pomyśl, jak u ciebie było z obwinianiem. Czy ty byłaś obwiniana, ale czy ty też obwiniałaś? W ogóle jak to wyglądało u ciebie? Czy nie było tak, że byłaś w dużej kontroli i z przyjemnością odbijałaś piłeczkę na przykład na rodzeństwo, jeżeli miałaś rodzeństwo? Czy rodzice obwiniali siebie nawzajem? Czy ty byłaś świadkiem tego? Obwinianie jest dokładnie tak samo mechanizmem obrony przed wstydem, ale tylko, może nie tylko wtedy. Występuje wtedy, kiedy zawiedzie kontrola. Kolejna zasada, która jest jeszcze mniej oczywista, czyli odmawianie tak zwanych 5 swobód człowieka. I pierwszy raz tą nazwę przekazała imię Virgin chyba Virgin Satir. Ona pisała o tym, że my w swoim systemie, w swojej rodzinie nie jest nam pozwolone na to, żebyśmy mieli własne marzenia, żebyśmy wyrażali siebie, żebyśmy mogli wyrażać swoje spostrzeżenia, żebyśmy mogli wyrażać swoje pragnienia, żebyśmy mogli wyrażać swoją wyobraźnię. I teraz pomyśl o sobie, czy ty czułaś się swobodnie, czy ty jako dziecko mogłaś mówić o swoich pragnieniach, mogłaś mówić o tym, co czujesz. Czy wolno ci było powiedzieć, co myślisz o mamie, co myślisz o tacie? Czy wolno ci było wyrażać swoje zdanie? Czy od razu słyszałaś, że jesteś dzieckiem i nie możesz się odzywać? Albo czy nie nauczyłaś się w tej twojej rodzinie, że twoje potrzeby są nieważne?
Że tak naprawdę, i zaraz przejdziemy do kolejnej zasady, która jest z tym powiązana, że tak naprawdę to lepiej się nie odzywać. I kolejną zasadą, która jest związana z tym wyrażaniem siebie, z swobodą wyrażania, jest zasada trzymania języka za zębami. Spójrzcie, jak często dziecko w domu, całkiem normalnym domu rodzinnym, uczy się, że nie ma sensu mówić o swoich uczuciach, bo nikt mnie nie zrozumie. Nie ma sensu mówić o swoich potrzebach, bo i tak dla mnie nie będzie. Nie ma sensu dzielić się swoją wyobraźnią, swoimi pragnieniami, bo powiedzą, że jestem jakaś inna. Bo powiedzą, że marzy mi się, nie wiem, marzą mi się studia, albo marzy mi się wyjazd za granicę, a przecież mieszkamy na wsi i trzeba tak jak wszyscy. Dziecko w takiej rodzinie, gdzie czuje się nieważne, gdzie czuje się niezrozumiane, zupełnie uczy się, że to wszystko, co się dzieje w jego świecie wewnętrznym, jest nieważne. Że to wszystko musi zostać z nim, a ono jest niewłaściwe, nieprawidłowe. Bo skoro dorośli, rodzice mówią głupoty opowiadasz, albo to jest nie do zrealizowania, albo to nie jest dla ciebie. Jedno bardzo ogromne zagrożenie to jest tłamszenie potencjału, prawda? Ale kolejne to jest to, że ty zaczynasz wierzyć, że z tobą coś nie tak. Zaczynasz wierzyć, że jak chcesz więcej, to to znaczy, że jesteś jakaś inna, jakaś niewłaściwa, jakaś odstająca od swojej rodziny. I zaczynasz się wstydzić siebie. I wolisz się tym nie dzielić. Zostajesz sobie z tym i czujesz, że z tobą jest coś nie tak. Czujesz, że to jest tylko twoje, ale niewłaściwe. I jest jeszcze, nawet możemy to podpiąć pod tą zasadę, powiedzenie, że domy dysfunkcyjne, dzieci z domów dysfunkcyjnych mają syndrom hipopotama w pokoju stołowym, w salonie. Co to znaczy? To znaczy, że dziecko się uczy, że najlepiej jest nie mówić, nie odczuwać i nikomu nie ufać. Czyli jeszcze do tego dochodzi wyparcie uczuć. Bo skoro moje uczucia są krytykowane, nie są ważne, albo nikt na nich nie zwraca uwagi, to ja w końcu uczę się, że najlepiej jest zamknąć się w sobie, czyli zacisnąć to wszystko, z czym chciałabym wyjść do świata Ale też to wszystko mówi mi, że ze mną jest coś nie tak, że ja powinnam wstydzić się siebie. I to właśnie prowadzi do rozszczepienia ja i do problemu z identyfikowaniem swojej tożsamości. Jest jeszcze jedna zasada, która wydawało mi się, że pamiętam 5, ale już jeszcze jedną pamiętam, czyli zasada nierzetelności. Czyli taka zasada, która mówi o tym, żeby nie ufać nikomu, że nie ma sensu otwierać się przed kimś, bo i tak się rozczarujemy, że nikt nas nie zrozumie, że nie możemy na nikim polegać, że nie możemy nikomu ufać. Mało tego, jeżeli zaufałyśmy rodzicom, a zostaliśmy zranieni, w jakiś sposób zdradzeni, to uczymy się, że my też nie możemy sobie ufać. Że w to, co wierzyłyśmy wcześniej, okazuje się, że jest totalnie nieprawdą. I wtedy czujemy się takim robotem, który dostosowuje się do życia, jest w ogromnej kontroli i tylko szuka, jak należy się teraz zachowywać. Najczęściej nawet nie odczuwa wstydu, bo gdy ten wstyd pojawia się na sekundy w twoim ciele migdałowatym w mózgu, to natychmiast go zaciska i wypiera, bo w ogóle nie chce czuć tego wstydu i działa jak robot. I zupełnie zatracamy siebie, zupełnie zapominamy o swoich talentach, o swoich darach, o swoim potencjale i żyjemy tylko kontrolując, obwiniając, trzymając język za zębami, dostosowując się i nie ufając. I teraz usłyszałaś te zasady, poczuj, pomyśl, która była o tobie. Kiedy jako dziecko się tak czułaś. I słuchajcie, my bardzo często nie chcemy do tego wracać. My bardzo często w ogóle nie chcemy patrzeć na to, nie chcemy tego otwierać. Dlaczego? Bo to boli. Bo tam nie są fajne wspomnienia, tam są trudne wspomnienia. Ale tam są części twojej tożsamości, części ciebie, które są jakby martwe teraz. Mówię jakby, no bo nie są martwe, bo ty je trzymasz zamknięte na trzy spusty i mówisz, nie wolno ci wyjść. Oczywiście nie robisz tego świadomie, ale twoje mechanizmy przetrwania to robią. I w momencie, kiedy ty krok po kroku będziesz się odważała wychodzić do siebie, będziesz się odważała patrzeć na te zdarzenia w dzieciństwie, ale też w dorosłym życiu, które niosą za sobą wstyd. I nauczysz się przede wszystkim, że wstyd cię nie zabije, że ty możesz go odczuć. I jest to toksyczny wstyd. I w ogóle W jednej medytacji stosuję taką medytację, jak pracuję z wami, gdzie mówię, ten wstyd trzeba oddać tym, kto go spowodował. Bo czy dziecko, które było niewidziane emocjonalnie, które było porzucone, ma wstydzić się tego, że czuło emocje, że nikt go nie widział? No nie. To rodzice są za to odpowiedzialni. Więc należy oddać ten wstyd. I oddajemy ten wstyd, oddajemy to poczucie winy. I wtedy w tej pracy w medytacji ty otwierasz siebie i patrzysz, wow, okej, czyli ja tak naprawdę do dzisiaj dźwigałam wstyd, który kompletnie nie powinnam ja dźwigać. Bo <laughs> ten wstyd łączy się z poczuciem winy, ale to nie jest twoja wina. To jest wina kogoś, kto sprawował nad tobą opiekę. I nie pójdziemy w obwinianie rodziców, absolutnie nie, ale pójdziemy w tym, żeby sobie z tym poradzić. Agnieszka, wszystkie jestem jednym wielkim wstydem. Rozpuszczam przez siebie to, co mówisz, Aniu. Przepuszczam, przepraszam. Dorotka, to moje było. Wsparcie, wyparcie uczuć. Przez wiele lat tak miałam. Wszystkie zasady, o których mówisz, Aniu, mnie dotyczą. Tak czuję, że jestem inna, dziwna i mam ochotę się schować przed światem. Nie warto, bardzo nie warto. Bardzo nie warto. To o mnie. U mnie już jest lepiej ze wstydem, ale tym oficjalnym. Ten nieoficjalny, nieuświadomiony nadal rządzi niestety. Dokładnie tak. Dokładnie tak. My potrzebujemy wybierać się w taką wyprawę w nieznane, bo to jest taka wyprawa w nieznane. Jakbyś szła w dżunglę i nie wiedziała, co cię tam spotka. To jest wyprawa, żeby spotkać się ze wstydem. Czy zachowania bezwstydne też mogą świadczyć o nieuświadomionym wstydzie? Zachowania bezwstydne świadczą o nieuświadomionym wstydzie dlatego, że jest zdrowy wstyd. I bezwstydne zachowania świadczą o tym, że nie mamy zdrowego wstydu. A nie mamy zdrowego wstydu wtedy, kiedy mamy toksyczny wstyd, bo nie mieliśmy odpowiednich granic w dzieciństwie. Czyli odpowiadając, Sylwia, jednym wyrazem tak. I będzie też o tym jutro. Będzie też o zdrowym wstydzie. I będzie też o tym, jak zdrowy wstyd To jest mocno kontrowersyjne, ale powiem o tym jutro. Pomaga nam nie być, albo nie odczuwać, albo nie wpaść w syndrom Boga. Szczególnie teraz, kiedy tak bardzo króluje manifestacja, przyciąganie, tworzenie świata z własnego potencjału. I jeżeli w tym jest ego, a nie serce, to wpadamy w syndrom Boga. I najczęściej później spadamy i nas bardzo bolą te potłuczenia, jeżeli spadamy. Zdrowy wstyd jest ważny, bo zdrowy wstyd mówi, ty masz pewne granice. Zdrowy wstyd mówi, ja chcę trzymać swoje pewne granice. Zdrowy wstyd też nas dobrze może nie oddziela, ale jakiego mam słowa użyć? Zabezpiecza przed pychą. Ale żeby mieć zdrowy wstyd i żeby zdrowy wstyd mógł działać, to potrzebujemy wyciągnąć, transformować toksyczny wstyd. Kochane, dziękuję Wam bardzo. Fajnie, że tak dużo osób przychodzi na tak trudne tematy. Jutro o 20, czyli jeszcze trochę, za 20 minut, już jutro za 20 minut, tak? Tak. Będziemy zaczynać pracę ze wstydem i to będzie bardzo rozebrane na drobne części. Przygotujcie sobie coś do pisania, przygotujcie sobie około 1,5 godziny, na pewno ponad godzinę czasu. Jeżeli uda Wam się mieć czas tylko dla siebie, to fantastycznie. Jak zwykle popracujemy trochę, żebyście podotykały siebie. No i pozapraszajcie, kto jeszcze nie jest zapisany na ten webinar i spotykamy się jutro. Ja zaraz, jak się rozłączymy, wrzucę i w komentarzu link, i wrzucę też w opisie link, żebyście miały łatwość w zapisaniu się. A teraz, okej, chciałam powiedzieć, a teraz nie wiem, gdzie mam wyłączyć, bo mi się coś zmieniło, ale już znalazłam. Więc osoby, które są w programie Zmień kod swojego życia, za 3 minuty dosłownie wskakuję do grupy, więc Was zapraszam. A osoby, które są zapisane na bezpłatny webinar, zapraszam jutro. Dobranoc. Czyli u nas 19. Poczekajcie, pomyliłam godziny. U mnie jest teraz za 27, czyli za 20 minut. U mnie o 19 w Anglii, a w Polsce o 20. W Polsce o 20, w Anglii o 19. Ale wszystko będzie w mailu, więc jak ktoś jest zapisany, to dostanie mail.